Czasami życie niesie ze sobą dziwne wrażenia, których nie sposób wyjaśnić. Spotykasz kogoś po raz pierwszy, a jednak czujesz, jakbyście znali się od wieków. Wchodzisz do nieznanego miejsca, ale masz pewność, że już tu kiedyś byłeś. Skąd bierze się to poczucie, że coś w tobie istnieje od zawsze? Starsze i głębsze niż to, co widzą inni. W świecie duchowości mówi się o starych duszach, ludziach, których serca i umysły zdają się być pełne mądrości wykraczającej poza jedno życie. To nie tylko metafora. Wielu wierzy, że dusze te przeszły przez wiele wcieleń, a ich wędrówka trwa nadal, niosąc doświadczenia, lekcje i tajemnice z minionych epok. Dzisiejsza narracja pozwoli Ci odkryć, kim są stare dusze, jakie cechy je wyróżniają i co mówi o nich duchowa tradycja oraz współczesna psychologia. Może odnajdziesz w niej także cząstkę siebie? Może w rzeczywistości to ty jesteś jedną z nich. Kim właściwie jest stara dusza? Czy to tylko piękne określenie dla osób dojrzałych i introspektywnych, czy może kryje się za tym coś więcej? W tradycjach duchowych i filozoficznych stare dusze to istoty, które przeszły przez wiele wcieleń, zbierając mądrość i doświadczenie. Ich obecne życie jest kolejnym etapem tej długiej wędrówki, gdzie często pełnią rolę obserwatorów lub nauczycieli. Cechy starych dusz. Głębokie zrozumienie życia. Stare dusze patrzą na życie z perspektywy, która wydaje się wykraczać poza ich wiek. Często rozumieją złożoność świata, akceptują jego paradoksy i potrafią dostrzegać piękno w ulotnych momentach. Nie boją się trudnych pytań ani odpowiedzi, których inni unikają. Cytat. Mądrość to sztuka dostrzegania tego, co niewidoczne dla oczu. Antoine de Saint-Exupéry, Mały Książę. Skłonność do introspekcji i samotności. Stare dusze często poszukują spokoju i czasu na refleksję. Wolą samotne spacery w naturze od gwaru tłumu. Nie boją się być same ze swoimi myślami, a ich wewnętrzny świat jest równie bogaty, jak otaczająca ich rzeczywistość. Poczucie odmienności. Od dzieciństwa mogą czuć się inne, jakby były spoza czasu. Trudniej nawiązują powierzchowne relacje, za to łatwiej odnajdują sens w głębokich rozmowach i relacjach opartych na wzajemnym zrozumieniu. Zainteresowanie duchowością i filozofią. Stare dusze mają naturalną skłonność do zgłębiania tajemnic życia. Interesują się pytaniami o naturę istnienia, sens życia i to, co dzieje się po śmierci. Często czytają filozoficzne dzieła lub eksplorują różne systemy duchowe. Mądrość emocjonalna. Mają zdolność do empatii i zrozumienia emocji innych. W naturalny sposób wyczuwają, co czują ludzie wokół nich i potrafią ich wspierać, jednocześnie zachowując wewnętrzną równowagę. Kim są stare dusze w oczach różnych tradycji? W filozofii Platona.
Platon wierzył, że dusza jest wieczna i istnieje poza czasem. W jego teorii dusze przed wcieleniem w ciało miały dostęp do uniwersalnej wiedzy, a życie to próba przypomnienia sobie tej mądrości. Stare dusze mogą więc być tymi, które lepiej pamiętają swoje źródło. W tradycjach Wschodu, w hinduizmie i buddyzmie stare dusze to te, które przeszły przez wiele wcieleń, samsara, i zbliżają się do wyzwolenia, moksha lub nirwana. Są blisko osiągnięcia ostatecznego celu, uwolnienia się od cyklu narodzin i śmierci. W Kabale Kabała mówi o Gilgul Neshamot, wędrówce dusz. Stare dusze to te, które powracają na ziemię, aby dokończyć swoje duchowe lekcje. Są uważane za szczególnie wrażliwe i obdarzone intuicją. Czy ty jesteś starą duszą? Być może podczas słuchania tego opisu coś w tobie rezonuje. Czy czujesz, że twoje spojrzenie na życie różni się od spojrzenia twoich rówieśników? Czy odczuwasz silne połączenie z przeszłością lub nieodparte pragnienie zgłębiania tajemnic istnienia? Jeśli tak, być może jesteś jedną z tych dusz, które powracają, aby dodać światu mądrości, refleksji i spokoju. W literaturze i kulturze od wieków pojawiają się postacie, które wydają się być jak spoza czasu. Istoty pełne mądrości, jakby żyły wiele żyć, niosąc ze sobą echa dawnych epok. Czytając o takich bohaterach, często możemy poczuć ich wewnętrzne zmagania, refleksje i poczucie wyobcowania, które tak bardzo przypomina to, co czują stare dusze. W powieści Portret Doriana Graya Oscara Wilda młody Dorian jest symbolem zewnętrznej młodości i wewnętrznej starości. Chociaż jego ciało pozostaje nienaruszone czasem, dusza Doriana, pełna doświadczeń i grzechu, staje się coraz bardziej zmęczona. Wilde subtelnie pokazuje, jak dusza może nosić ciężar życiowych lekcji, nawet jeśli na zewnątrz wydaje się, że wszystko jest idealne. Dorian to jednak przykład negatywnego aspektu. Duszy, która nie uczy się z doświadczeń, a jedynie je kolekcjonuje. Podobne motywy pojawiają się w literaturze bardziej współczesnej. Postacie z książek takich jak Stuletni mężczyzna, który wyskoczył przez okno i zniknął, Jonasa Jonasona czy Alchemik, Paulo Coelho to ludzie pełni doświadczeń, którzy patrzą na życie z dystansem i głębokim zrozumieniem. Ich historie inspirują nas do zastanowienia się nad sensem życia, podróżą, jaką odbywamy i lekcjami, które wynosimy z codziennych wydarzeń. W kulturze wschodniej, zwłaszcza w mitologiach hinduskiej i buddyjskiej, motyw starych dusz jest zakorzeniony w koncepcji reinkarnacji. W Bhagavad Gicie, jednym z najważniejszych tekstów hinduizmu, Kryszna mówi o wieczności duszy. Dusza nigdy się nie rodzi i nigdy nie umiera. Nie została stworzona, nigdy nie zginie. Jest wieczna, niezniszczalna i pierwotna. To stwierdzenie doskonale oddaje, czym są stare dusze. Wiecznymi podróżnikami, którzy doświadczają życia w wielu formach, aby zbliżyć się do doskonałości i zrozumienia.
Ciekawym przykładem jest także pojęcie Gilgul Neshamot w Kabale, czyli wędrówki dusz. Według tej tradycji dusze powracają na ziemię, aby dokończyć swoją duchową misję. Często dusze te są uważane za bardziej świadome i intuicyjne, niosące ze sobą dary, które mogą pomóc innym w ich duchowej podróży. Ale stare dusze to nie tylko mędrcy i nauczyciele. W wielu kulturach pojawiają się jako wędrowcy, postacie, które nieustannie poszukują swojego miejsca w świecie. W mitach celtyckich błądzący druidzi czy wędrowni bardowie byli uznawani za nosicieli dawnej mądrości. W ich pieśniach i opowieściach przemycano lekcje, które miały przetrwać pokolenia. Współczesna popkultura również chętnie sięga po motyw starych dusz. W filmach takich jak Forrest Gump główny bohater zdaje się nie przejmować się materialnym światem, a jednocześnie nosi w sobie ogromną mądrość i spokój. Jego postać przypomina nam, że mądrość duszy nie polega na intelektualnych osiągnięciach, ale na prostocie, akceptacji i bezwarunkowej miłości do życia. Historie te, zarówno z dawnych mitów, jak i współczesnych dzieł, mają jedną wspólną cechę. Pokazują, że stare dusze nie są jedynie postaciami z opowieści, ale czymś, co można odnaleźć w sobie. Może dlatego te historie tak głęboko z nami rezonują. Być może przypominają nam o czymś, co już wiemy, lecz o czym zapomnieliśmy. O tym, że życie to coś więcej niż to, co widzimy na pierwszy rzut oka. Od zarania dziejów różne kultury i religie szukały odpowiedzi na pytania o naturę duszy, jej pochodzenie i przeznaczenie. W wielu z nich istnieje przekonanie, że dusze podróżują przez różne życia, gromadząc mądrość i doświadczenia. To właśnie w tych tradycjach duchowych odnajdujemy koncept starych dusz, istot, które zbliżają się do duchowej pełni, ale wciąż powracają na ziemię, by uczyć się i dzielić swoją wiedzą. Buddyzm. Wędrówka przez samsarę. W buddyzmie dusza jest częścią cyklu narodzin, śmierci i odrodzenia, znanego jako samsara. Według tej tradycji każda istota przechodzi przez kolejne wcielenia, aż osiągnie oświecenie i uwolni się z cyklu cierpienia. Stare dusze to te, które znajdują się blisko tego celu. Ich obecność często emanuje spokojem i mądrością, wynikającymi z głębokiego zrozumienia natury życia. Cytat z Buddy. Jesteśmy tym, co myślimy. Wszystko, czym jesteśmy, jest wynikiem naszych myśli. Naszymi myślami tworzymy świat. To przypomnienie, że każda myśl i każde działanie kształtują nasze przyszłe życia, a stare dusze są mistrzami tej nauki, kierując swoje intencje ku harmonii i zrozumieniu. Hinduizm. Atman i samsara. Hinduizm przedstawia duszę jako Atmana, wieczną esencję, która przechodzi przez kolejne wcielenia. Stare dusze w tej tradycji to te, które zbliżają się do osiągnięcia mokszy, czyli wyzwolenia z cyklu życia i śmierci.
Według Bhagavad Gity takie dusze rozumieją, że życie doczesne jest iluzją, mają, a prawdziwe spełnienie pochodzi z jedności z boskością. Cytat z Bhagavad Gity. Dusza nigdy się nie rodzi i nigdy nie umiera. Jest wieczna, niezniszczalna i pierwotna. To stwierdzenie doskonale oddaje naturę starej duszy jako bytu, który istnieje poza czasem i przestrzenią, niosąc w sobie echa przeszłych wcieleń. Kabała. Gilgul Neshamot, wędrówka dusz. Kabała, mistyczna tradycja żydowska, przedstawia koncepcję Gilgul Neshamot, czyli reinkarnacji dusz. Według tej doktryny dusze powracają na ziemię, by naprawić błędy z przeszłości i dokończyć swoje duchowe zadanie. Stare dusze w tej tradycji są postrzegane jako te, które przeżyły wiele wcieleń i zdobyły wyjątkową intuicję oraz zdolność do przewodzenia innym na ich duchowej ścieżce. Ciekawym elementem jest wiara, że stare dusze często doświadczają silnych deja vu lub przyciągania do określonych miejsc i ludzi, co ma być dowodem ich wcześniejszych wcieleń. Celtyckie i nordyckie tradycje. Dusze jako opiekunowie wiedzy. W mitologii celtyckiej i nordyckiej dusze są często postrzegane jako byty powracające, by strzec mądrości i tradycji. Druidzi, bardowie i wędrowni mędrcy byli uznawani za nosicieli dawnej wiedzy, której strzępy zbierali przez wieki. W ich pieśniach i opowieściach kryły się uniwersalne prawdy, które miały pomóc kolejnym pokoleniom w zrozumieniu życia. Voodoo i koncepcja Loa. W tradycjach voodoo dusze są ściśle związane z pojęciem Loa, duchowych przewodników, którzy wpływają na życie ludzi. Chociaż voodoo nie mówi wprost o starych duszach, duchy te często są przedstawiane jako byty, które doświadczyły wielu wcieleń, a teraz wspierają ludzi w ich duchowej podróży. Stare dusze w tej tradycji mogą być uznawane za osoby, które mają naturalne połączenie z tymi duchami. Chrześcijaństwo i wieczna dusza. Choć chrześcijaństwo nie uznaje reinkarnacji w klasycznym sensie, istnieją tam idee wskazujące na duchową dojrzałość dusz. Święci i mistycy są często przedstawiani jako ci, którzy osiągnęli wyjątkowy poziom zrozumienia i duchowej głębi, co może przypominać cechy starych dusz. Cytat z Biblii: Nie są z tego świata, jak i ja nie jestem z tego świata. Jan, rozdział 17, werset 16. Ten fragment odnosi się do osób, które żyją w świecie doczesnym, ale ich dusze zdają się przynależeć do czegoś większego i ponadczasowego. Stare dusze jako mosty między światami. Niezależnie od tradycji, stare dusze często są postrzegane jako łączniki między światem duchowym a materialnym. Są tymi, którzy pamiętają dawne lekcje, uczą innych i pomagają budować mosty między pokoleniami.
Ich istnienie przypomina nam, że życie nie jest jednorazowym doświadczeniem, ale częścią większej podróży, w której każde wcielenie ma znaczenie. Może to właśnie dlatego tak wielu ludzi czuje, że ich dusza jest starsza, niż wskazywałoby na to ich obecne życie. Bo być może naprawdę tak jest. Współczesne podejście do starych dusz łączy duchowość z nauką, terapią i filozofią. Wiele książek, badań i praktyk stara się wyjaśnić, kim są ludzie określani mianem starych dusz, a także jak ich doświadczenia i intuicja mogą wpływać na ich życie. W tym kontekście kluczowe stają się nie tylko narzędzia introspekcji, takie jak medytacja czy hipnoterapia, ale także literatura, która pomaga zrozumieć istotę wędrówki duszy. Książki, które odkrywają tajemnice dusz. Życie po życiu. Raymonda Moody'ego. W tej przełomowej książce Raymond Moody bada doświadczenia osób, które przeżyły śmierć kliniczną. Opisuje wspomnienia z chwil, gdy znajdowali się po drugiej stronie oraz wizję światła i istot, które kierowały ich z powrotem do życia. W kontekście starych dusz książka ta sugeruje, że nasze życie może być częścią większego cyklu. Ludzie, którzy doświadczyli śmierci klinicznej, często wracają z poczuciem głębszej mądrości i nowego spojrzenia na świat, cech, które przypisuje się starym duszom. Cytat. Śmierć to nie koniec, ale nowy początek. Brama do innego etapu wędrówki duszy. Ramtha, Biała Księga. W tej książce Ramtha, duchowa istota przemawiająca przez J.Z. Knight, opisuje naturę duszy, jej podróż przez wcielenia i cel istnienia. Ramtha twierdzi, że dusze, które przeżyły wiele żyć, zbliżają się do oświecenia, niosąc ze sobą głęboką mądrość i zdolność do współczucia. Cytat. Każde życie to jeden krok ku zrozumieniu, że jesteśmy twórcami własnej rzeczywistości. Stare dusze wiedzą, że wszystko, czego szukamy, jest już w nas. Przebudzenie intuicji. Judith Orloff. Książka ta, choć skupia się na intuicji, wiele mówi o ludziach o wyostrzonym zmyśle postrzegania, często utożsamianych ze starymi duszami. Orloff opisuje, jak osoby obdarzone intuicją często czują, że ich zrozumienie świata wykracza poza logikę i doświadczenie jednego życia. Cytat. Intuicja to głos twojej duszy, a stare dusze słyszą go wyraźniej niż inni. Hipnoterapia regresyjna i wędrówka dusz. Hipnoterapia regresyjna stała się jednym z najciekawszych narzędzi do odkrywania poprzednich wcieleń i badania natury duszy. Brian Weiss, autor książki Wiele żyć, wielu mistrzów, opisuje swoje doświadczenia z pacjentami, którzy podczas sesji hipnozy przypominali sobie szczegóły z przeszłych żyć.
Weiss twierdzi, że stare dusze często wykazują większą łatwość w dostępie do wspomnień z poprzednich wcieleń. Ich opowieści niosą ze sobą lekcje i prawdy, które są uniwersalne i inspirujące. Cytat z książki: Wszystkie dusze podróżują, ale niektóre już zrozumiały, że najważniejsza podróż to ta do swojego wnętrza. Naukowe spojrzenie, deja vu i intuicja. Współczesna nauka bada fenomeny, które mogą być związane z doświadczeniami starych dusz. Zjawisko deja vu, poczucia, że coś już się wydarzyło, jest jednym z najbardziej tajemniczych aspektów świadomości. Choć nauka tłumaczy je jako błąd w przetwarzaniu informacji przez mózg, duchowość sugeruje, że może to być przebłysk pamięci z poprzednich wcieleń. Osoby identyfikowane jako stare dusze często zgłaszają intensywne deja vu, silną intuicję i naturalne poczucie znajomości z ludźmi, miejscami czy sytuacjami. Współczesne praktyki. Dla starych dusz medytacja i mindfulness. Stare dusze często korzystają z medytacji, by połączyć się ze swoją duchową mądrością i znaleźć spokój w świecie pełnym chaosu. Praca z intuicją. Narzędzia takie jak tarot, astrologia czy analiza snów mogą pomóc starym duszom lepiej zrozumieć siebie i swoje miejsce w świecie. Twórcze wyrażanie siebie. Sztuka, muzyka, pisanie. Stare dusze często przekazują swoje doświadczenia i emocje w sposób, który inspiruje innych. Stare dusze jako nauczyciele współczesnego świata. W świecie pełnym pośpiechu i powierzchowności stare dusze przypominają o głębszym sensie istnienia. Ich obecność to wezwanie do zatrzymania się, refleksji i ponownego połączenia z tym, co naprawdę ważne. Dzięki literaturze, praktykom duchowym i nowoczesnym narzędziom introspekcji, każda dusza, niezależnie od swojej dojrzałości, może odkryć swoje miejsce w wielkiej wędrówce życia. Jak rozpoznać, czy jesteś starą duszą? Niektórzy ludzie od najmłodszych lat czują się inni. Patrzą na świat z dystansem, który ich rówieśnikom wydaje się obcy. Często zadają pytania, które wykraczają poza codzienne problemy. Dlaczego tu jestem? Co jest prawdziwym celem życia? Jeśli brzmi to znajomo, być może jesteś jedną z tak zwanych starych dusz. Ale jak właściwie można to rozpoznać? Istnieją pewne wspólne cechy i doświadczenia, które mogą wskazywać, że twoja dusza przeszła przez wiele wcieleń. Zrozumienie poprzez introspekcję. Stare dusze często spędzają dużo czasu na refleksji. W ich życiu pojawia się potrzeba zrozumienia nie tylko tego, co się dzieje wokół, ale także tego, co dzieje się w ich wnętrzu.
Mogą godzinami zastanawiać się nad swoimi emocjami, decyzjami i relacjami. Ta głęboka introspekcja sprawia, że postrzegają życie jako ciągłą lekcję. Nieustanny proces nauki i rozwoju. Może zauważyłeś, że nie szukasz odpowiedzi na powierzchowne pytania. To, co cię interesuje, to natura istnienia, duchowość, a może nawet wspomnienia z miejsc, które wydają się dziwnie znajome, choć nigdy ich nie odwiedziłeś. Przyciąganie do duchowości i wiedzy. Stare dusze czują naturalny pociąg do nauki, szczególnie tej dotyczącej duchowości i filozofii. Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że książki takie jak Bhagavad Gita, Biała Księga Ramty czy Życie po życiu Raymonda Moody'ego przemawiają bezpośrednio do twojego serca? Być może zaintrygowały cię historie o reinkarnacji, wędrówce dusz czy świadomości po śmierci. Stare dusze często odczuwają potrzebę eksploracji takich tematów. To nie tylko ciekawość, to intuicyjne poczucie, że w tych naukach znajduje się część odpowiedzi na ich wewnętrzne pytania. Silne poczucie deja vu. Być może doświadczasz deja vu częściej niż inni. Wchodzisz do nieznanego miejsca, ale masz wrażenie, że już tu byłeś. Spotykasz kogoś po raz pierwszy, a jednak czujesz, że znasz tę osobę od wieków. Stare dusze często doświadczają takich przebłysków, które mogą być śladami wcześniejszych wcieleń. Niektórzy tłumaczą to przebiciami między wspomnieniami z przeszłych żyć a obecnym doświadczeniem. Jeśli masz takie momenty, traktuj je jako wskazówki. Być może twoja dusza próbuje przypomnieć ci o czymś ważnym. Empatia i mądrość emocjonalna. Stare dusze często wyróżniają się zdolnością do głębokiego współczucia. Naturalnie wyczuwają emocje innych i potrafią ofiarować wsparcie, którego potrzebują ich bliscy. Mają dar patrzenia na trudne sytuacje z perspektywy, która pozwala zobaczyć je w szerszym kontekście. To także wiąże się z mądrością emocjonalną. Stare dusze rzadko reagują impulsywnie. Zamiast tego starają się zrozumieć, dlaczego ktoś zachowuje się w określony sposób i jak najlepiej odpowiedzieć na jego potrzeby. Zainteresowanie przeszłością. Czasami stare dusze czują silne przyciąganie do historii lub dawnych kultur. Mogą mieć obsesję na punkcie określonej epoki, starożytnego Egiptu, renesansu czy XIX wieku, jakby ich dusza pamiętała tamte czasy. Może to także przejawiać się w naturalnej fascynacji sztuką, muzyką lub literaturą z przeszłości. Ćwiczenia introspekcyjne. Dla starych dusz. Medytacja. Usiądź w ciszy i skoncentruj się na swoim wnętrzu. Zapytaj siebie, kim naprawdę jestem? Co moja dusza próbuje mi powiedzieć? Zapisuj swoje refleksje. Mogą prowadzić cię do odkrycia głębszych prawd o sobie. Dziennik snów. Zapisuj swoje sny każdego poranka. Stare dusze często mają bogaty świat snów, w których pojawiają się symbole i obrazy z przeszłości.
Prowadzenie dziennika intuicji. Notuj momenty, w których twoja intuicja była szczególnie silna. Obserwuj, jak twoje wewnętrzne przewodnictwo wpływa na twoje życie. Czy jesteś starą duszą? Rozpoznanie siebie jako starej duszy to nie tylko akceptacja pewnych cech czy doświadczeń, to także wezwanie do pogłębiania swojej duchowej podróży. Bycie starą duszą wiąże się z odpowiedzialnością za wykorzystanie swojej mądrości, by pomagać innym, inspirować i budować świat oparty na większym zrozumieniu. Może od dawna czułeś, że nosisz w sobie coś wyjątkowego. Może ta narracja pomogła ci znaleźć słowa na opisanie tego, co czujesz. Jeśli tak, to właśnie zrobiłeś kolejny krok w swojej duchowej podróży. Misja starych dusz. Dlaczego powracają? Stare dusze nie są tu przypadkowo. Według wielu tradycji duchowych ich powroty na ziemię mają głębszy cel. Ich misja nie kończy się na zdobywaniu doświadczeń i mądrości. Kluczową rolą starych dusz jest wpływanie na innych oraz pomaganie w duchowym rozwoju świata. Ale dlaczego dusze, które przeszły już tak wiele, decydują się na powrót do świata pełnego wyzwań? Odpowiedź można znaleźć w różnych tradycjach, jak i wewnętrznej potrzebie starych dusz, by dzielić się swoim światłem. Lekcje, które trzeba zakończyć. Według hinduizmu i buddyzmu każda dusza przechodzi przez cykl wcieleń samsara, by uczyć się lekcji, które są niezbędne do osiągnięcia duchowego wyzwolenia, moksha lub nirwana. Stare dusze to te, które ukończyły już większość z tych lekcji, ale mogą powracać, by domknąć pewne niedokończone wątki. Na przykład dusza mogła w poprzednich wcieleniach zdobyć mądrość duchową, ale nie nauczyła się przebaczania lub miłości do siebie. W obecnym życiu powraca, aby zrozumieć i opanować te aspekty, dopełniając swoją podróż. Pomoc innym w ich podróży. Stare dusze są często postrzegane jako przewodnicy. Ludzie, którzy swoimi słowami, czynami lub nawet samą obecnością inspirują innych do refleksji i wzrostu. Ich mądrość nie jest narzucana, ale wyczuwalna w sposób subtelny. To osoby, które łatwo nawiązują głębokie, znaczące relacje, pomagając innym zrozumieć siebie. Cytat z Białej Księgi Ramty. Największym darem, jaki możesz ofiarować światu, jest przypomnienie innym, że w nich również drzemie nieskończony potencjał. Współczesnym przykładem może być ktoś, kto poświęca swoje życie pracy z ludźmi, niesieniu pomocy czy rozwijaniu duchowości w innych. Często nie są to osoby głośne ani spektakularne. Ich wpływ działa jak ciche światło, które rozjaśnia życie tych, którzy je spotkają.
Budowanie mostów między światem materialnym a duchowym. Stare dusze mają zdolność widzenia świata w szerszej perspektywie. Rozumieją, że materialny sukces i dobra nie są celem samym w sobie, ale narzędziem do głębszego zrozumienia i tworzenia dobra. Dzięki temu mogą działać jako mosty między duchowością a codziennym życiem. Ich misja polega na przypominaniu ludziom, że szczęście nie leży w posiadaniu, ale w byciu. Byciu autentycznym, świadomym i obecnym. To przesłanie często przekazują przez swoją pracę, czy to jako nauczyciele, terapeuci, artyści, czy zwykli ludzie, którzy żyją z pasją i wdzięcznością. Przyciąganie i transformacja otoczenia. Jedną z ciekawych cech starych dusz jest to, że często przyciągają osoby, które potrzebują wsparcia lub inspiracji. Mogą nie zdawać sobie z tego sprawy, ale ich obecność zmienia dynamikę relacji i miejsc, w których się znajdują. To, co zaczyna się jako zwykła rozmowa, często prowadzi do głębszych refleksji dla obu stron. Być może zauważyłeś, że ludzie czują się przy tobie swobodnie, dzieląc się swoimi myślami lub problemami. Stare dusze nie muszą mówić wiele. Ich empatia i mądrość często wystarczają, by zmienić czyjąś perspektywę. Dlaczego stare dusze wybierają wyzwania? To pytanie, które wiele osób zadaje sobie w momentach trudności. Dlaczego dusza, która przeszła już tak wiele, decyduje się na trudne życie? Odpowiedź można znaleźć w książkach takich jak Wiele żyć, wielu mistrzów Briana Weissa, gdzie autor opisuje, jak dusze wybierają swoje wcielenia, by stawić czoła konkretnym wyzwaniom. Stare dusze wiedzą, że to właśnie trudności są największym źródłem wzrostu. Wybierają życie, które pozwoli im zyskać jeszcze głębsze zrozumienie miłości, cierpliwości czy odwagi. Są świadome, że każda przeszkoda to okazja do rozwoju. Nie tylko dla nich, ale także dla osób, z którymi się zetkną. Czy jesteś częścią tej misji? Rozpoznanie siebie jako starej duszy to nie tylko refleksja nad własną przeszłością, ale także spojrzenie w przyszłość. Stare dusze noszą w sobie dar, który może uczynić świat lepszym miejscem. Jeśli czujesz, że w twoim wnętrzu drzemie mądrość wykraczająca poza jedno życie, to być może nadszedł czas, by podzielić się nią z innymi. Każda stara dusza ma swoją unikalną misję, ale wszystkie łączy jedno – pragnienie, by świat był bardziej świadomy, spokojny i pełen miłości. Stare dusze i ich rola w wielkiej podróży życia. Stare dusze to istoty, które noszą w sobie mądrość i doświadczenia wielu wcieleń. Ich obecność na świecie przypomina, że życie to coś więcej niż pogoń za materialnymi celami. To podróż w głąb siebie, pełna lekcji, które mają uczynić nas bardziej świadomymi, współczującymi i połączonymi z otaczającym nas światem. Jeśli podczas tej narracji poczułeś, że opis starej duszy pasuje do ciebie, być może odnalazłeś nową perspektywę na swoje życie. Może zrozumiałeś, dlaczego czasem czujesz się inny lub dlaczego zawsze przyciągały cię tematy duchowości, historii czy refleksji nad sensem istnienia.
To znak, że twoja podróż ma głębszy sens. Być może jesteś tutaj po to, by inspirować innych i pomóc im odnaleźć własną drogę. Stare dusze pełnią szczególną rolę w świecie. Nie tylko uczą się swoich lekcji, ale także przypominają innym, że każdy człowiek jest częścią większej całości. Swoim spokojem, intuicją i mądrością pomagają budować mosty między tym, co duchowe, a tym, co codzienne. Ich istnienie to dowód, że nawet w chaosie współczesnego życia można odnaleźć harmonię i głębszy sens. Wezwanie do działania. Nie bój się spojrzeć w głąb siebie i zadać pytania: kim jestem? Co moja dusza próbuje mi powiedzieć? Odpowiedzi mogą nie przyjść od razu, ale z czasem odkryjesz, że twoja podróż jest częścią większej historii, która rozwija się od wieków. Żyj świadomie, rozwijaj swoje talenty i dziel się swoją mądrością, bo właśnie tego świat dziś potrzebuje. Inspirujący cytat na zakończenie. Dusza nie ma wieku ani granic. Jest jak rzeka. Ciągle płynie, niosąc z sobą wspomnienia dawnych brzegów, ale zawsze gotowa odkrywać nowe. Twoja podróż trwa.